Tuje mnie. Zajebiście.
Wiecie.
Hmm?
Ty, bo się tu już te, tego fyrfyrowcy pojawiają.
Ja już jestem! Rozbiłem go! O kurwa, już zep... Jebie, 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 kurwa.
Już strzelają, strzelają do mnie.
O, zapomniałem, że pod tym mam ten. Jebie, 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 jebie. O kurwa, brak amunicji!
A, mam rakietnicę, no tak. Tu jest pancerz jakiś fajny.
Zapomnieli.
Może tu wejść? Nie mogę tu wejść. Czemu nie mam rakietnic? Ale co to jest?
Ja mam, ale nie chcę ich wykorzystywać od razu. O Jezu, no nie wiesz, końca amunicji, zaraz mnie szlak trafi. Jeb, z rakiety, jeb, z rakiety. Co ja jeszcze mam za broń? A, taką?
Czemu jak klikam R, to mam zmianę minigana i skok? Co jest? Kliknij se R.
Nie wiem. R? No faktycznie. I coś jest nie tak.
Czekaj chwilę, jedną rzecz muszę zobaczyć, zrobić. Czekaj, czekaj, czekaj. Powiedz coś.
Mówię coś.
Dobra, już, bo mi kurde dynga mi tutaj będzie na tego. Dryndrownica. A o, tu są jakieś dzbany. Mogę skoczyć pod dzbanie? Kurde. Chodź, tu jest dzban, chodź, tu masz pancerz, patrz, pod dzbanie musisz wskoczyć tym, tylko nie iść.
O. Mm.
Idziemy.
Fajna jest ta broń tego, tak ten i to co wyrzuca takie gówno. Czy bo jeszcze mam tak, to, ona wyrzuca T T. To mam, dobra, możemy.
Patrz, to jest jakaś nowa broń. Snajperka! Ty, można celować.
O Jezu, bo wystrzeli, to wystrzelił kilka takich bombek. Jak tym celujesz, bo ja nie wiem.
Przy, przycisk myszki. Sorry, prawy. O Jezu. Ale fajne. Fyrfyrowiec, dobra, ale gdzie jest mój szybkostrzelny jebaka? Ty, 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 ty. I patrz, tam jest snip snop. Trzeba snip... Po którym przyciskiem jest snajperka? Czekaj, pod siódemką. Okej, dobrze wiedzieć. To jest snajper, czego?
Tu są duszyczki, trzeba zbierać.
Trzeba zrobić snajpera.
Tak, właśnie, zabij go, ja się zajmuję tymi sukinsynami.
Nie ma go.
Narażę ich prądem.
Jest, nie, nie mam tego, ale mam minigana. Mogę użyć?
To się nazywa rozgrywka.
Dobrze. To test. O, to są.
Ała, biją mnie.
Bijocie.
Suczki.
Pi piłownica teraz wezmę.
Zdychaj, no co za... Szkielety najbardziej irytujące tutaj potworki, naprawdę. Wkurwiają mnie.
Tam jest amunicja, ale do strzelby. Ja nie użyłem strzelby. Chyba trzeba poużywać jej trochę, bo to też dobra broń w miarę.
Mhm, strzelba jest fajna.
Taka podstawowa broń. O, ale ci postać jękła.
Mhm, bo mam dziewiętnaście życia, bo skurw... Bo w gnoje, wiesz... O dobra, rzucili się na ciebie, to ja się zajmę pobocznymi.
No i...
Skakać, biegać, strzelać.
Nie... No szkieleta nie mogę trafić, one są tak irytujące. O, tu jest pancerz, ja to chcę.
Bardzo się przyda.
Mhm. To tutaj zbierz, gonią cię szkieletory. No i nie mogę trafić żadnego teraz, żadnym strzałem.
Zamrozić. Zbieram ich duszę.
O.
Mamy coś sensownego zrobić, czy mamy ich tak zabijać bez końca?
Nie wiem.
Może się przejdźmy, zobaczmy, może coś tu jest. Tu jest amunicja do miniguna, dobra, ładnie.
No to jest...
To jest? Tu są beczki. Jest tu coś? Mm, tak.
Ała.
Rakietnice.
To jest gościu z tarczą.
No amunicja tylko jest, nie ma nic sensownego. Musimy po prostu ich zabić.
No dobra.
I cyk!
O Jezu. Czekaj, y... Aha. Nie no, zajebiście.
Był go starczą, nie ma go starczą. Kurwa, nauczę was pokory. Albo duszyczki zbierać. Jeszcze ktoś? Którędy? Tam nam pokazuje, że mamy iść.
No jest. Teraz już więcej nie umrę, nie, nie ma bata.
No, pokazuje nam, że mamy tam iść. No to nie wiem, u góry?
Mhm.
Może?
No czekaj, no chodź tędy, no tu jest amunicja, tędy byśmy przeszli. Tędy, o tutaj tym, tym.
Ale czy do góry mamy iść? Tam jest życie, bo jak chcesz, nie? Tam.
O, o.
Żółte to chyba było życie, jak dobrze pamiętam.
Tak, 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 tak.
No to tak pięćdziesiąt, nie, trzydzieści. Dobra, chodźmy do tego.
Mhm.
Wiemy. Przeżyjemy. Będzie dobrze.
Strzelało tak, dobra, dobra.
O, słyszę, że tam coś się tli na górze.
Yy, wyrzutnia strzałek.
O kurde. Co? Co mamy tu zrobić? Tu byliśmy.
Oj, coś się...
A, aha.
O, trafiłem gościa. Trafiłem.
Teraz mamy gdzieś pójść. Dobra, a wyskoczymy teraz stąd?
Yy, tam.
Nie, chyba musimy wyjść tak. Nie.
Mhm, chyba musimy...
O nie, czekaj, zobaczmy. Kuje, trzeba tak zeskoczyć.
E, gówno.
Nie zabije nas? Nie, tu nie ma fall damage'a.
No, no, no nie ma.
Przecież.
Ale moja postać tak jętkła.
Bo ja nie.
Nie jesteś Ewą. Nie wiesz, jak to jest.
Spa, kałkawnice.
O, dostał. O, sznip. O, gole, gościu.
Ale dużo amunicji mam do tej snip snopki teraz przez ten, ten, przez ten poziom. Ona jest taka fajna, ale jest wolna.
Tak, właśnie, no i w tym problem jest tej broni.
Co to, co to, co to?
Jezu Chryste!
Zamek się zapadł, co jest?
No i jak ja zginąłem, jak miałem pełne życie, no.
Może mocny, nocny byk na ciebie spadł.
Właśnie bardzo możliwe, że nocny byk.
A jakieś płomienie latają, co jest?
Nie podoba mi się to w wcześniejszej grze ani razu, teraz kuźwa. Chuj.
Tego Ave Fatima, to jakaś lawa w ogóle, co jest grane?
We Fatima był i go nie ma, nie?
Tu się wszystko rozpada.
Giń. Gińcie, lamusy.
Ja mocno też tracę życie, ale nic się nie...
Tam na górze jest gościu z tarczą.
No dobrze, ale co?
Strzelam w niego. Au, au.
Ale i tak coś nas tak intensywnie bije.
Dobra. No właśnie coś na intensywnie bije, dlatego ja dlatego mówię, ja zszedłem na luzie, strzelałem, nagle mi coś z dupy zabił. O, tu jest jakieś gówno, o, znowu z tarczą. Ała, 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 biegnij, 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 biegnij.
Użyj rakietnicy też, nie? Ona jest dobra.
Wiem, ona jest właśnie zajebista.
Premia czasowa dostałem osiągnięcie, nie wiem.
Tylko mam pięć strzałów. O, też dostałem.
Nie wiem o co chodzi. Dzbanek, lubię dzbanki.
No, spieprzaj gościu z tarczą tam na górze, no.
Karty tarota, to trzeba wykorzystać, dobra. Granat. Łukownica. Tam jeszcze mogę użyć. A, piłownica.
Co to jest? Chyba, że w la... Aha, bo to jest lawa, ja pierdolę, gdyby się w to wpierdoliłem.
Te, te duszyczki zbiorę, bo to kurde.
Tak, wiem, bo to potem... O, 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 o.
Dzieje się. Bijmy ich, bijmy ich.
Ja pierdolę w końcu, ale może niech pojawią się przeciwnicy, nie? Jak skoro mamy tą umiejętność.
Koniec?
Fajnie, no i nie ma przeciwników akurat jak... O, dobra, tu jest dwóch. Bobów.
Dzieje się coś?
O, tu...
Aha, idealnie się skończyło. Nie, idą do kolejni. Aha, po prostu nie chciał przyjść, jak my byliśmy. Okej, rozumiem.
No właśnie, to jest wkurwiające i mi denerwuje mnie to.
No tak. O. Dobra, wezmę sobie tego. B- Brunie. Zostaw moją ziemię.
Zabij go! Fajna ta broń na blisko, taka tylko chyba umieć to trafi.
Sarkofagi.
O, tu elektryczne rzeczy.
Co to jest? A, to jest ten.
Monety.
Oho. Co jest? No i w takim terenie mam walczyć?
No właśnie.
Aha, tak, tak, aha, takie o, było z dupy, tak?
Mhm.
Ciemność.
O, duszyczka zbiorę. Idziemy.
No i co jest?
A, tu nic nie ma. O!
O, kolejna sekcja, kurwa, z zamczyskiem.
Tak.
Lepszą broń jest atak, no ale kurwa.
Ja najpierw chcę tych tarczowników ściągnąć, tyle że wkurzają.
Wiem. Piłami ich strzelam.
Ta, piłami też ich strzelam, ale coś nie...
Jak, jak oni, oni jak strzelają, musisz w nich strzelać.
Dobra.
To jest dopiero.
Mhm, mhm.
To jest życie, wezmę sobie. Smakuje.
O, wow, wow, dobra, jest okej, jest git, już nie ginę. Tu brak amunicji, dobra, szybko strzelna broń. Jeb, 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 jeb.
O, jakieś grubasy, pa, kurwa, ty.
No właśnie, tu jakiś gruba zbiega.
Znam jedną grubą osobę.
Tu jest gość w ogóle z tarczą.
O, po kostkach można ich strzelać, też giną.
Ale już nie żyje.
Musisz strzelać im tak faktycznie jak ten, czyli pod nogi im strzelam piłą i piła leci i wiesz.
Mhm, i ktoś zatrzymuje.
Dobra, nie, a za, znaczy mówię o tych, tych, wiesz, takich to z, z tarczami.
Aha, mhm, mhm, mhm. Myślałem, że ci chodzi o grubasu, bo tak z, po paru strzałach oni tak stoją. O, tu się coś zrobiło. Czy ja ciebie mógłbym elektryzować? No.
To jest czerwone, czerwone chyba trochę się bywa. Szybciej. O, stało się. Tam jest czerwone, to jest żyćko.
O.
Tędy?
Życie.
Tędy. To jest jakaś amunicja.
Widzisz?
Amunicję trzeba zbierać, bo też...
Biorę. O, to z tego czerwonego jest ta amunicja do szybkiego, dobra.
A tutaj chodźmy.
Się zastanawiałem, która to jest ta do tego.
Oj kurde. Dodałem nam dużo amunicji, mi się to nie podoba.
Mhm, to coś oznacza. Dobra, czekaj, tu też jakaś amunicja to zbiorę od razu. Żeby nie było problemu. Dobra, tam idziemy dojebać.
O, no widzę właśnie. Bo oni nas.
Walka!
Koniec? E? Było szybkie? Chyba że my jesteśmy zajebiści. Nie, no pewnie to takie szybkie było.
<laughs> No to trochę amunicji, czekaj, pozbieram sobie wszystko, żeby nie było potem.
O, skoczyłem na łba.
Idziemy? Chodźmy.
Tak.
Znowu.
O kurde. A spadli z dachu, debile.
Dobra, zabiję go. No, głupi.
U, to wybucha.
O Jezu. Zno, nie, nie chcę znowu wybuchającej beczki.
Lubię je. A właśnie, można ich zamrażać prawym, nie? I wtedy na jeden strzał ich zabijasz. Nawet jak mam tarczę z tego shotguna. Fajne. No giń ty.
Dobra, tam jest na górze jeden kutas.
Czekaj, a zam- mogę go zamrozić? Trafię go tam? Nie.
Ała, ała, o ty lamusie.
Lamusie, fajfusie.
Chodź tu, lamusie, lamusie. Ała!
Co to jest?
Jętkłem.
Czemu, czemu to pękło? Czemu pękło?
Nie wiem, ale o, dobra, zabiłem, zabiłem. Jest teraz dobrze.
Za dużo tych tarczowników, za dużo ich.
No właśnie za dużo najebali ich jak... Nie wiem czego.
O, amunicja do miniguna, to se podniosę, to strzelec z miniguna.
O, amunicja do miniguna, ja to chcę.
I tu są skocznie, patrz, o kurde.
No i nie mogę...
Są skocznie. Może do góry firfiry, no.
O.
To może do góry, faktycznie to jest skocznia, patrz, kurde.
O, faktycznie, skocznie.
Duszyczki trzeba pozbierać. Amunicja. Gdzie jest jeszcze jeden? Tam. Gdzie są jeszcze?
Tutaj na górze ma szkielety, pozbywam się ich.
No tak, no ale są szkielety, ale coś jeszcze? Przecież nie powiesz mi, same szkielety łażą.
No, no u mnie na razie cisza.
Aha, dobra, teraz się pojawili. Spardać. No jeszcze będą we mnie. Nie no. Coś teraz.
Starcza, starczami tam łażą, o, zabijam. Na daleko.
Dwóch naraz się pojawiło. Trzech naraz. Jezu Chryste.
Mhm, trzech. O, za tobą jeszcze jeden, dobra, dobijam go. O, ty lamusie, fajfusie.
No już śmierć. Dziękuję. Z duszyczki trzeba pozbierać.
Dobra, zabiłem.
Duszyczki są fajne.
Troszeczki też zabiłem, o szkielet.
O, jest git.
Szkielety są wkurwiające. Ta szybka broń fajnie je, je szybko je zabija. Trafię je przynajmniej.
O, tam coś będzie, tam są żółte dwa, to mi się nie podoba. Mam dwieście cztery życia.
Mm.
Aha, czyli można mieć nadmiar życia przez te dusze. No, patrz, coś tu jest. O. Duż...
Patrz ile amunicji.
O, patrz, ile tu jest amunicji.
Czekaj, bo to jeszcze elektryczne zbieram.
Pa.
Ojejku.
O, patrz jak lecą, pa jak lecą. Dobra, kurde, Guns N' Blazing.
Słuchaj wszystkich mnichów. Tak, kurde, trzeba ich nawet tego. Dobra, trzeba tego minigana zacząć używać z tym z rakietnicami, bo to kurde. Kisimy, kiszę tą amunicję i go nie używam. Bo mało w sumie tych rakietnic, ale minigun na samych pocisków jest w miarę. Chociaż nie, ja bym zachował to, bo mi się przyda pewnie, jak będzie boss, to tak. Jakiej broni nam nie używam w sumie? No, nie wiem w sumie. Łukownicy w sumie najmniej używam. Ale ona jest taka kurwa, taka mech. Nawet, że granatnika z niej mogę używać, bo jest no, w miarę sensowny. I wiem, jak fajnie możesz używać tej strzelby, wiesz jak? Strzelasz w tego starczą tym prawym, nie? On się zamraża i potem lewym i on od razu ginie.
Hmm? No.
Ale ich tu idzie. Wygląda fakt, że oni wydają dźwięki, jakby byli ludźmi, a to są szkielety.
No.
O!
O, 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 o. I znowu pewnie nie będziemy mieli tego, nie, ale...
Dobra, trzeba, kurde.
No nie, kurwa mać, nie, nie, nie wierzę po prostu.
Dobra, teraz! Lecę, lecę. Tnę jak mięso.
No i poirytować się może naprawdę.
Sacrem bleu. Już koniec?
Nie wiem, no.
Nie no.
No przecież to jest celowo, no przecież widzisz, kurwa. Masz moc, że jesteś nieśmiertelny, zabijasz ich, a ten, na, no.
O, koniec.
Albo na koniec dostajesz i chuj. Elo czapka.
To jest koniec ich, dobra. To są czerwone, to, to duszyczki trzeba zbierać. Którędy?
Mhm.
Gra pokazuje tędy, ale że tutaj nie.
Tutaj, chodź tutaj, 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 tutaj.
Aha.
Mhm, wieżę idziemy.
Zamknęło nas.
O, romantycznie.
Beczki wybuchowe, oho, wy, wysadzę to właśnie.
Właśnie widzę.
Nie, to są dzbanki z pieniędzmi.
Dobra, zabity. Zabity.
Dzbanki z pieniędzmi, nie beczki, jeszcze nie to.
Zabity.
Aż tak gra nas nie nienawidzi.
Jeszcze nie, nie ten etap.
Tak, aż tak bardzo nas nie nienawidzi.
Zdychaj, szkielet, bo mnie wkurwiasz. Bob jest zdenerwowany dzisiaj.
<gasps>
Kiedy Bob jest zły, gra w Painkillera.
Super.
Bob zły.
Bob zły.
Bob dzisiaj tryhard-, tryharduje i zginął trzy razy jak idiota.
No nie wolno, no to jest, wiesz. Aha, to koniec? Nie, idzie to za tobą.
No właśnie <laughs> widzę. No za tobą też biegli. Zabijam. Zdychać.
Chyba jakoś za tobą, za tobą się jakoś tak, wiesz, chodzą, bo kurde do mnie to nic, ale za tobą to łażą i...
Lamus. Ale no.
Nawet mnie wyminął jeden taki.
Lubię. Ciebie mijają, a za mną wszystkie przypierdalają się.
Dobra, ale jakiś pancerz by był, bo mam zero pancerza, nie? dwieście cztery życia, zero pancerza.
No właśnie. No. To takie niby fajnie, ale niby mech, nie?
dwieście pięć życia. No właśnie, no.
O, pieniążki.
Zabity, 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 zabity. Zabity, zabity, zabity. O, jakieś dziwne te, takie obrączki wypadły z niego. Ej, tutaj za tobą.
Ty, ja, ja mów no, jak to było w tym, jak w Soniku.
O, oni się tu respią cały czas. No właśnie takie ten, skojarzyło mi się tak.
<laughs> Takie zbierałeś.
Ze Soniciem mi się skojarzyło. O ty cicho.
Idź no, patrz ile ich idzie, kurde.
No właśnie jest tu ich od cholery, teraz w tym miejscu się pojawia ich. Zbieram duszyczki. Tu za tobą, o, za mną się znowu pojawili. No, zdychaj.
Na zmianę trzeba tej strzelby. O, idą, kolejni. Koniec? Kiedy będzie koniec? Idą, wiecie.
Wiadomo.
Przecież chyba mnie w dupie i szedł do ciebie, nie? Faktycznie.
<laughs> Przecież...
Zobacz, to nagranie, no minął mnie po prostu i szedł do ciebie.
Nie no, zajebiście są.
Muzyka jeszcze gra, czyli jeszcze są.
Dlatego zdechłem trzy razy. No właśnie, gdzieś się muszą... Zobaczmy, czy się jakiś po...
Trzeba łazić.
nie popsuł hompak, no.
O, tutaj.
Czy się i nie popsuli.
Skakanie zarąbiste.
Ta, ja tak słyszałem, wiesz, shift, żeby sprintować, a to gówno. O, biegnie tutaj lamusik.
Po samej stronie też biegnie, ale też szkielet zwykły. O!
Wow, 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 wow.
Gdzie? Moja ulubiona część, tak? Łe, wow, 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 wow. Koniec poziomu.
Bosch? Czyżby Bosch?
Nie no, koniec poziomu.
Koniec się. Aha.
Koniec, boss to jest chyba zawsze na końcu tego.
A, no, no dobra, czaję.
Ale gdzie? Czekaj, tutaj? Do góry musimy iść? Do góry musimy iść, chodź.
Czyli, a, tam gdzieś, dobra, idę.
Tak, no na portal jest nad nami ten żółty. Chyba. Nie wiem, zobaczymy. Gdzie ty jesteś?
Chyba jestem na tym... Gdzie tu można wejść na górę? A, dobra, jestem tu przy tobie.
Tam, tutaj. Ale słyszałem to łaj, ła, ła, ła i chyba portal będzie.
No właśnie też słyszałem.
O, a nie, tu schodzimy. Czekaj, to nie.
Chodzimy.
Którędy my tu weszliśmy?
A nie tędy właśnie?
Tędy, patrz, ej, co tu jest? Patrz, jakiś kielich. Co to jest?
No.
Odkryto sekretny obszar. Co jest? Ale ja bym chciał, gdzie jest koniec. To halo, to, to takie.
<laughs>
Bo słyszałem łaj, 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 nie ma. Ej, nie ma tu jakiegoś wyjścia? Nie wiem. Nie wiem, o tutaj jest, patrz, tu. Tu, ej, ty, Bob.
Idę, idę, idę.
Tu, o, tutaj, tutaj nie byliśmy.
Mhm.
Nie no, czekaj. Chwila. Byliśmy tu? Aha, tu jest po... Aha. Okej. Okej.
No okej. O.
Oszustwo!
Mhm. Jezu Chryste!
Zamrażaj! Zamrażaj!
Aby nie żreć, kurde, kurde, daj piłować ich. Rzucają w nas.
No właśnie rzucają!
Mogę im w, no, w nogi, nie wiem, strzelać?
Zamrażam!
O, zdech jeden chyba. Tak, jeden zdech.
Ja zabijam jednego. O Jezu, zostaw mnie! Spo... Chyba go zabiłem jednego.
Ale są ciężcy, ale są ciężcy.
Tak, zabiłem.
Chodzić nawet nie mogę.
No właśnie są tacy odciężali. Jezu, kamienia we mnie rzucił, sukinsyn.
O, dostał. Z tego. Po kolanach go.
Dobra, teraz tego dawaj.
<coughs>
Mhm, po kolanach strzelam.
Teraz. Teraz możemy, dobra.